Hej, hej, witam. Witam z Duisburga.
No, witam Was w Duisburgu na moście.
Jak tutaj dalej.
Tam była słaba jakość dźwięku, wiatr za bardzo wiał, także nic nie było słychać.
Hochwasser Duisburg.
To jest nad Renem, Duisburg Zachodni, Duisburg West.
Proszę, wiatr przeszkadza trochę.
No i powódź się wylało dosyć mocno, ale u nas w Duisburgu jeszcze to nie jest aż takie niebezpieczne, ale w innych miejscowościach w Niemczech naprawdę można popatrzeć w internecie, w wiadomościach pokazują, że naprawdę nieciekawie jest.
Damy radę. Hej, hej, tutaj Haus der Schiffergemeinde. To znaczy, no tych ludzi, co lubią pływać barkami, statkami i tak dalej, nie? No. Fajny budynek. Staroniemiecki. Tutaj jestem na Café Rheinblick. Tutaj będzie reggae party 31 lipca. Reggae und Chill or Reggae and Chill 31 of Juli. So you can check, you can come and chill with us with reggae music. Nice place, Café Rheinblick and Homberger Ruder Club Verein. You know, check this out. Everybody welcome. Duisburg Homberg, Duisburg West, big up. Nice special place. Another side is the museum from the Schiff Verein and so, you know, check this out. Nice place to chill and to enjoy. Tutaj fajny kościół San Johannes Kirche, tam nice church, Holy Johannes, Saint Johannes Church, but it's renovation at the moment.
Augusta Straße. This is Old Passage and Duisburg, Homberg. Alt Homberg. Old Homberg. Tutaj fajny budyneczek, ładna architektura. Staroniemieckie. Też piękny budynek z wieżyczką. Tam jest taki placyk, fajna fontanna. W sumie tam pójdę na fontannę. I tutaj jestem na Bismarckplatz. Fajna fontanna. Chcę pokazać. Ładne wykonanie. Historischer Marktbrunnen, to znaczy starodawna historyczna fontanna. Źródło. Starodawne źródło.
Tutaj bardzo dobra pizza jest, polecam wam. La Strada. Włoska, bardzo dobra pizza, ale ma urlop akurat. No i tutaj fajny pubik. Można się Guinnessa napić. No i tak dalej. Już się kończy ta uliczka, pomału tu jest jeszcze hotel, który można kupić. Jest wystawiony za 795 tysięcy do kupienia. Ten hotel. No, drzewa zasłaniają troszkę. Robią remonty akurat. Wymieniałem jakieś tam instalacje. Jak mówię, za 795 tysięcy można go kupić. Dobra, to będzie tylko taki krótki vlog tutaj z okolicy. Można jeszcze kilka rzeczy pokazać, kilka miejscówek, ale na dzisiaj starczy. No na razie, hej, do usłyszenia. Trzymajcie się dobrze i zdrowo.